Myśli mają moc. Nieświadomy człowiek wypowiada zdobytą wiedzę, mądry człowiek zadaje pytania i rozważa. Uważam, że ten, kto pokonuje swoje pragnienia, jest odważniejszy niż ten, który pokonuje swoich wrogów, ponieważ najtrudniejszym zwycięstwem jest zwycięstwo nad samym sobą. Niektórzy uważają, że samo pragnienie bycia przyjacielem wystarczy, tak jakby życzenie komuś zdrowia wystarczyło, aby żyć w zdrowiu. Poznanie siebie jest początkiem wszelkiej mądrości. Doskonałość nigdy nie jest przypadkiem. Zawsze jest wynikiem wysokiej intencji, szczerego wysiłku i inteligentnego wykonania. Reprezentuje mądry wybór wielu alternatyw. Wybór, a nie przypadek, determinuje twoje przeznaczenie. Ten, kto przezwyciężył swoje lęki, będzie naprawdę wolny. Przyjaciel wszystkich jest przyjacielem nikogo. Cierpliwość jest gorzka, ale jej owoce są słodkie. Uważam go za odważniejszego, który pokonuje swoje pragnienia, niż tego, który pokonuje swoich wrogów, ponieważ najtrudniejsze zwycięstwo jest nad sobą. Im więcej wiesz, tym więcej wiesz, że nie wiesz. Mądrzy ludzie mówią, gdy mają coś do powiedzenia. Głupcy mówią, ponieważ muszą coś powiedzieć. Strach jest bólem wynikającym z oczekiwania na zło. Tam, gdzie krzyżują się twoje talenty i potrzeby świata, tam leży twoje powołanie.
Człowiek jest zwierzęciem poszukującym celu. Jego życie ma sens tylko wtedy, gdy sięga i dąży do swoich celów. Jeśli chcesz coś zrozumieć, obserwuj jego początek i rozwój. Gdy kłamca mówi prawdę, nikt nie daje mu wiary. Wszyscy ludzie z natury pragną wiedzy.